Każdy i wszędzie. Młodzież z Grudziądza, ale nie tylko, pokazywała mieszkańcom, na czym polega jump style.
Polega to na podskakiwaniu dość mocnym, jak widać. No jest to taniec wywodzący się z Belgii, Holandii, z początku lat 90. No, przyszedł dość niedawno do Polski, bo w sumie w 2006 roku, pod sam koniec. Teledysk Jekyll and Hyde, Free Fall, no zrobiło to wielką furorę.
Kroki można samemu wymyślać. Ogólnie są podstawy, bardziej zaawansowane triki, ale większość właśnie jumperów, ludzi, którzy tańczą, już sami wymyślają własne kroki.
Skaczemy na, no jak tutaj widać, na ulicy, na chodnikach, ale mieliśmy podczas roku szkolnego treningi w ognisku pracy pozaszkolnej pod przewodnictwem pani Barbary Polak. No, w Grudziądzu około 15 osób tańczy nas.
Ilu was jest w Grudziądzu? Czy mogą do was dołączać osoby gdzieś?
Tak, zapraszamy.
To chyba najlepsza reklama, gdzieś was w mieście widać, tak?
Tak.
Dokładnie.
No, zapraszamy wszystkich chętnych.
Poznajemy się przeważnie przez forum Jumpstyle Polska. Tam się jednoczymy, zjeżdżamy się na różne zloty, tak jak dzisiaj. No, ogólnie chcemy się zintegrować, poznawać nowych ludzi, nowe triki.